Hej, cześć, siemanko, ja jestem Skoski, a ze mną jest...
Wezor.
I witamy was w drugim odcinku z The Foresta. Jak obiecywaliśmy, wbiliście pod ostatnim odcinkiem 8 łapek w górę, więc idziemy teraz po piłę łańcuchową i po czekan.
Jezu. No. To będzie łatwe, uwierzcie nam.
No, mówiłem, że pieniądze z tego wylatują.
O, zabawka Timiego. Ja podpalam ognisko, żebyśmy się nie zgubili.
Dobra, idziemy, bo nie ma co przedłużać.
Przedłużać. Tutaj możecie zeskoczyć. My wam później może powiemy, jak do tego dotrzeć. Bo sos...
My szybko idziemy, my szybko po to idziemy. No i tak jak w ostatnim odcinku było na początku napisane, tamten tylko trwał godzinę, no prawie godzinę, bo uczyłem się montować. Więc mam nadzieję, że wam się spodobał tamten montaż.
Bo Askonazowi się nie chciało.
Nie, on mnie nauczył montować.
Aha. I tutaj już macie piłę.
O, tu jest piła.
Tutaj właśnie. Przygotujcie, jak będziecie tu, to przygotujcie dynamit albo bombę. Bo teraz jest najtrudniejszy moment.
Speedrun.
I idziemy prawą stroną. Ała. Zjem sobie lekarstwo.
No tu nic nie ma.
I teraz idziemy ciągle prawą stroną. Nie przejmujcie się nimi. Mogą was trochę ciapnąć, ale nie jest problem. I tutaj macie takie coś do wysadzenia. To oczywiście, co musicie zrobić? Wysadzić, bo czemu by nie? I oni tutaj już nie przejdą, bo są za głupi na to. Ja se wezmę ten.
A, można stąd zeskoczyć, ale i stąd nie.
Nie no, jakbyś wciśnij E.
No chyba, że na upartego.
Czekaj, nie ma jest easter egg tu. I naboje do pistoletu skałkowego, chodź.
No.
No nie zabrałeś easter egga.
Nara. <laughs>
Przechodzimy przez siebie. Gdzie?
Dobra, tam przy tym kościotrupkie.
Naboje do pistoletu skałkowego i sterek. No i ciachy. To ci powiem, że niezły lód.
No ale chociaż jest ten easter egg. Easter eggi się zbiera. Nie, chyba teraz będzie, nie wiem. Tak, teraz jest najtrudniejszy. I tam przy tym świetle już jest czekan. I ja to zawsze robiłem tak. No i praktycznie ja już mam czekan.
Ja też. Więc my już wychodzimy z tej jaskini, a... No i się widzimy przy bazie. Dobra, wróciliśmy już, mamy piłę i czekan. I tak jak mówiłem w tym odcinku też robimy tyrolkę.
I dach.
I dokończymy ten dach głupi. A do tego mamy jeszcze półki. No i lagi są przez to, że no ten oto tu pan ma słabego, no słaby internet. Dobra, to ja już tutaj zaczynam.
Tak, internet! Internet mam z kosmosu. Pa, widzisz? Przeszkadzam ci.
Dobra, wolno stojąca tyrolka. Ja bym to walnął w tą stronę.
Panie.
Cyk i teraz lecimy.
Ile szczurów!
Psów? To mi dasz trochę skóry.
Jaszczurów, mówię. O nie, nie trafiłem.
Idź do tych drzew, które tam a nie, nie wyrosły.
Jaszczur! Dobra. Mam cię.
Chciałbym też powiedzieć, że będę zaczynał ze streamowaniem na Twitchu, czyli grę taką jak The Forest albo inne gry będę streamował na Twitchu, a na YouTubie będę nagrywał. Mam nadzieję, że wam się to spodoba, bo tak myślałem trochę nad tym. I 10 kłód i 5 lin. Dobra, liny to tam nie problem, mam trochę.
Jak dobijecie 10 tysięcy lajków. <laughs>
To weź skaczesz z dachu.
Okej. Więc wiecie, co robić. Nie, no bo jak dobiją na serio, to...
To skaczesz i to nagrywasz.
10 łapek w górę i wlatuje... Nie no dobra. 8 łapek w górę i wlatuje od razu kolejny odcinek.
Ej, ty serio to nadal siekierą robisz? Jak mam dynamity, to ja to dynamitami wszystko.
O, ale to ja górę robię, ty... A nie, czekaj. Jak robię u góry, to dół też się od razu robi.
Oj, oj, oj.
A ja to robię sikierą, bo ja nie chcę jeszcze tych mutantów.
Ale nie, jest dopiero trzeci dzień, czy drugi. Jak ty w tym dniu chcesz mutanty...
To będzie fajnie.
Mutanty to chyba od... Najwcześniej to dostałem od 8 dnia mutanty dostałem. <laughs> A niektórzy mówią, tylko od 15 albo 12 dnia dostaje się mutanty.
A my na tamtym save'ie mieliśmy już chyba 5. I to w jaskiniach.
No też jest. Ale nie, w jaskiniach to już jest od zerowego dnia.
Dobra, jest. Dobra, zobaczymy, jak to działa. Cyk. I jak? O. A, chyba jedno tylko można. Tak?
Tak.
Ej, dobra. No to ty tam na dole już buduj, a ja będę u góry już ścinał drzewa za pomocą piły.
Znaczy, ja ściem za pomocą dynamitu i właśnie teraz zbieram te drzewa tutaj.
Oj, lag.
Tutaj jeszcze.
Więc my już pozbieramy.
O!
My już pozbieramy i widzimy się, kiedy już wybudujemy dach. Dobra, więc skończyliśmy dach dopiero. Więc teraz trzeba przetestować wycinać dziur. I zobaczyć, czy nie wytnie nam przypadkiem dziury, czy nam całego dachu nie rozwali.
Ja chcę to sprawdzić. Tejże mi.
Dobra, ale jeśli rozwalisz, no to koniec serii z tobą.
Wszystko chyba wytnie, ale nie, nie wytnie wszystkiego chyba. Sprawdź.
Ty to zrób, ja będę budował świecę.
Ale jak to wszystko się... Dobra, to będzie na ciebie.
Co na mnie? Wy to słyszycie?
Jak...
Jak na mnie rzuca winę? W lubę?
Dobra. Ej, robię to 3, T. A jak to się wszystko zniszczy?
To popadnę w głęboką depresję.
3, 4. Nie! Jest! Udało się! Udało się! Udało się!
Ale czemu tutaj?
Co?
Miało być tutaj!
No to zrobimy takie fajne schody.
Dobra.
Ale udało się.
Piękne światło, <laughs> czy nie?
No.
Dobra, więc... Dobra, ogarnęliśmy to.
Nasz nowy dom.
Trudne sprawy.
A tutaj będą jakieś rzeczy. Tutaj se... Ja wiem, każdy... A pierwsze piętro to będzie magazyn, czy co?
No.
Aha. Bo na drugim piętrze to będzie chyba taki fajny, taki normalny, domowy pokój. No to tam zrobię kominek, na którym będzie katana stać.
Co jest? Bo nagrywam teraz odcinek, szybko mów. Odcinek teraz nagrywam, co chcesz? Dobra, powiedz nauczycielowi, że mi internet <laughs> wywaliło. Dobra? Powiedz to, że dzwonisz do mnie na telefon i internet mi wywaliło, więc nie mogę wbić. To na serio napiszesz? Dobra, dobra, to napisz, a ja dalej nagrywam. Tego się nie wytnie. <laughs> Tego się nie wytnie, dobra. Więc będziemy budować teraz schody w górę.
Oj, to będzie
Fajnie, że znów mam jednego FPS-a. Nie wiem, co się dzieje. To pewnie przez to, że nie wiem, OBS coś mi tak szwankuje dzisiaj. OBS mi strasznie...
zawsze.
Nie, ale OBS mi strasznie pobiera dużo FPS-ów. Albo chyba wyciągnąć jak najlepszą jakość, czy nie? No. Na OBS jest 60 FPS-ów, ale w grze już jest mniej. A w ustawieniach szpyrać podczas nagrywania to chyba nie zadziała, albo... No, nie mogę. Więc ten odcinek będzie taki zbyt zlagowany. Lecimy, spróbujemy dokończyć schody i będziemy kończyć. I poza odcinkiem... Albo jutro... Nie no, co ja mówię. Za 2 dni na live'ie ja i Bezor będziemy dokończać bazę, więc abyście byli na tym live'ie, dobra? Mówię, Twitch TV slash...
Dobra, będzie w opisie link. Nie wiem, kiedy ten odcinek wpadnie, więc mam nadzieję, że w poniedziałek, dzień, w który teraz nagrywamy. Więc my się... Dobra, teraz będziemy się żegnać. My się żegnamy. Tym razem odcinek taki króciutki. My się żegnamy, my dokończymy szybko te schody. No i będę szedł montować. Więc chcesz jeszcze kogoś pożegnać?
Pozdrowić?
No, pozdrowić, pożegnać.
Pozdrawiam wszystkich. <laughs>
Wszystkich i nikogo. Dobra.